Dzień dobry, bardzo mi miło być tutaj po raz pierwszy na konferencji sekson. Zgodnie z wyświetlonym tematem podczas prezentacji spróbujemy zastanowić się, czy masaż może mieć zastosowanie również w zdrowiu reprodukcyjnym człowieka. Masażem nazywamy oddziaływanie na organizm bodźcami mechanicznymi powodującymi sprężyste odkształcanie tkanek w celu wywołania zamierzonej reakcji fizjologicznej organizmu. Osiągane jest to poprzez pobudzenie mechanoreceptorów znajdujących się w skórze, mięśniach oraz narządach wewnętrznych. Wyróżnia się dwa typy mechanoreceptorów. Szybko adaptujące się, reagują wyłącznie na zmianę natężenia bodźca oraz wolno adaptujące się, pozostają aktywne przez cały czas trwania bodźca. Na załączonym rysunku pokazano aktywację dwóch typów mechanoreceptorów. Zauważmy, że receptory szybko adaptujące deaktywują się mimo stałego dotyku do skóry. Pobudzenie z mechanoreceptora jest przekazywane z prędkością stu pięćdziesięciu dwóch do stu do dwustu sześćdziesięciu dziewięciu kilometrów na godzinę do kory czuciowej. W korze czuciowej jest ono przetwarzane i interpretowane, a następnie w drodze zstępującej odruchowej powstaje odpowiednia reakcja fizjologiczna stymulowanego narządu. W masażu wykorzystuje się trzy główne odruchy: skórno-mięśniowy, skórno-naczyniowy oraz skórno-narządowy. Warto zapamiętać, że ośrodkowy układ nerwowy przetwarza informacje znacznie wolniej niż receptory dotyku. Dlatego masaż musi być wykonywany wolno, aby dać czas mózgowi na wytworzenie reakcji odruchowej. Przyjmując zasadę, że wielkość danej części ciała jest proporcjonalna do gęstości mechanoreceptorów w niej zlokalizowanych, człowiek wyglądałby jak na rysunku. Niestety nie udało się znaleźć poprawnego rysunku kobiety. Zgodnie z aktualną wiedzą wielkość łechtaczki powinna być około dwudziestu razy większa od penisa, gdyż taki jest stosunek liczby receptorów znajdujących się na żołędziach tych narządów. Zauważmy także, że największe na rysunkach są części ciała intensywnie stymulowane, tak czy także podczas gry seksualnej. W masażu wykorzystuje się dwie podstawowe reguły. Bodziec o słabym nacisku, czyli głaskanie, rozcieranie, odruchowo stymuluje układ przywspółczulny. Działa więc wyciszająco. Z kolei ugniatanie, rolowanie, wibracje, a więc bodźce silniejsze, aktywują układ współczulny, działając pobudzająco. Z omówionych w pigułce zasad działania masażu wynikają dwa praktyczne wnioski. Jeśli zapewniony jest komfort termiczny i psychiczny, pacjent do masażu powinien być całkowicie rozebrany, aby wyeliminować informacje docierające do mózgowia z receptorów pobudzanych przez bieliznę.
Można zrobić sobie następujące ćwiczenie sensoryczne. Położyć się nago pod kołdrą i poprosić, aby ktoś szpilką dotknął pleców. Po pewnej chwili powtórzyć to bez kołdry. W pierwszej sytuacji ukłucie będzie słabsze, gdyż zniknie w morzu informacji odbieranych z receptorów aktywowanych przez kołdrę. Podobnie efekt automasażu będzie słabszy od masażu wykonywanego przez drugą osobę, gdyż ruch ręki i odbiór informacji z masującej własnej dłoni zakłóca koncentrację uwagi na masowanym miejscu. W powszechnej świadomości masaż jest kojarzony wyłącznie z układem mięśniowo-kostnym, a także bardziej z medycyną alternatywną opartą na tradycji niż z akademicką i medycyną opartą na naukowych dowodach. Jest to fałszywe przekonanie. Jak widać z rysunku, w ciągu ostatniej dekady obserwuje się wykładniczy przyrost badań poświęconych efektywności masażu. Masaż coraz bardziej staje się metodą opartą na racjonalnych przesłankach biologicznych. Ba- Bazując na wynikach badań, już nawet randomizowanych, możemy uznać, że profesjonalny masaż ma także działanie ustrojowe. Wpływa bowiem na stabilizację ciśnienia tętniczego, rytmu i objętości wyrzuconej, wyrzutowej serca. Aktywuje perystaltykę jelit i żołądka. Najbardziej przebadaną korzyścią z masaży stosowanych w ciąży jest redukcja bólów porodowych. W tym celu stosuje się zarówno techniki masażu relaksacyjnego, jak i akupresury. Masaż relaksacyjny połączony z masażem izometrycznym pomaga a także przy łagodzeniu bólów przeciążeniowych kręgosłupa i miednicy wynikających z pojawienia się płodu. Opublikowana w dwa tysiące dwudziestym roku metaanaliza dostarczyła dowodów, iż piętnastominutowy masaż krocza, rozumianego anatomicznie, zmniejsza częstość nagłych nacięć i uszkodzeń struktur dna miednicy. Również do praktyki położniczej wchodzi masaż brodawek sutkowych wykonany w drugim okresie porodu. Stymuluje to większe wydzielanie oksytocyny, która pobudza macicę do częstszych i silniejszych skurczów porodowych. Istnieje też bogate piśmiennictwo wykazujące ef- pozytywny efekt profesjonalnego masażu w ginekologii. Najlepiej uzasadnionym w badaniach jest łagodzenie objawów bolesnego miesiączkowania. Na rysunku pokazano lokalizację kierunku wykonywanego w tym celu masażu przed lub w pierwszym dniu miesiączki. Jeszcze lepszy efekt w badaniach uzyskiwano, stosując masaż aromatyczny. Znane przeciwdepresyjne i przeciwbólowe działanie masażu relaksacyjnego daje też pozytywny efekt w łagodzeniu objawów napięcia przedmiesiączkowego. Z kolei masaż wykonywany na tkance łącznej jest pomocną formą terapii u pacjentek mających wzrosty w miednicy mniejszej, na przykład towarzyszące endometriozie.
Najbardziej kontrowersyjnym zastosowaniem masaży w ginekologii jest wspomaganie terapii niepłodności żeńskiej. W internecie coraz częściej spotyka się reklamy Fertility Massage, choć brak jest badań weryfikujących wpływ masażu na zapłodnienie. Są pewne przesłanki. Doświadczenia Centrum Terapii Manualnej wskazują, że po terapii sakralnych punktów spustowych kilkanaście kobiet zakwalifikowanych do zapłodnienia pozaustrojowego zaszło w spontaniczną ciążę. Niewątpliwie masaż relaksacyjny sprzyja redukcji stresu, który zawsze współistnieje z niepłodnością i dodatkowo hamuje owulację. Ponadto analizując biomechaniczne rutynowe badanie ginekologiczne, można zauważyć, że podczas badania przydatków jajnik podlega przesunięciu w kierunku dośrodkowo-dystalnym, a następnie uciskowy. Masaż, szczególnie izometryczny, jest dobrą metodą wspomagającą leczenie pacjentek z P C O S, gdyż obniża masę ciała i redukuje insulinoodporność. W wielu ośrodkach masaż jest standardowo oferowany pacjentkom po operacjach ginekologiczno-onkologicznych ze szczególnym uwzględnieniem drenażu limfatycznego. Ciekawych wyników dostarcza także projekt realizowany na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Wynika z niego, że odpowiednio przeszkoleni niewidomi masażyści z dużą dokładnością potrafili wykryć i zlokalizować patologiczne zmiany w gruczole piersiowym. Masaż w seksuologii może spełniać zarówno funkcję terapeutyczną, jak i edukacyjno-rozwojową. W leczeniu pochwicy oprócz psychoterapii pomocny bardzo jest masaż relaksacyjny mięśni dna miednicy, wspomagany relaksacją izometryczną. W literaturze wykazano terapeutyczne działanie masażu w kontekście zaburzeń orgazmu. Masaż wibracyjny polepsza torowanie impulsów z mechanoreceptorów genitalnych u kobiet z całkowitym przerwaniem rdzenia kręgowego. Masaż wibracyjny szyjki macicy pozwala odzyskać zdolność osiągania orgazmów poprzez wykorzystywanie nerwu błędnego. U mężczyzn z urazem rdzenia kręgowego masaż jest stosowany do stymulacji ejakulacji przed zabiegami zapłodnienia in vitro. Masaż ma również istotne znaczenie w rozwoju indywidualnej świadomości seksualnej, określanej coraz częściej mianem inteligencji seksualnej. W tym zakresie pomaga uzyskać większą wrażliwość sfer erogennych, odkryć własne punkty erogenne, nauczyć się wykorzystywać napięcia mięśniowego, oddechu i ruchów miednicą do wzmacniania jakości podniecenia i orgazmu. Obserwacje własne piętnastu losowo dobierających się par podczas warsztatów masażu tantrycznego potwierdzają też, że każda kobieta bez współistniejących chorób może nauczyć się osiągać wielokrotny orgazm. Podstawową techniką w seksuologii jest masaż wibracyjny.
Ale dlaczego wibrator podnieca? Przedstawię teraz premierową koncepcję wyjaśnienia tego cudu. Pomogły w tym najnowsze, bo z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku badania, które pokazały, że w żołędzi łechtaczki są obecne wyłącznie receptory szybko adaptujące się. Zatem jeśli by pobudzać łechtaczkę ślamazarnym dotykiem, receptory by się do niego natychmiast przyzwyczaiły i byłoby po zabawie. Wibrator generuje na tyle szybko zmienne bodźce, że mechanoreceptory nie nadążają się przyzwyczaić. Każde drganie wywołuje silniejszą ich aktywację i nasila pobudzenie układu współczulnego, czyli podniecenie. Dlatego właśnie masaż wibracyjny daje lepsze efekty w terapii i edukacji seksualnej niż masaż ręczny. Również szybsze ruchy penisa w pochwie bardziej podniecają, gdyż ocierają się o wargi mniejsze, pośrednio poruszają napletek łechtaczki, który stymuluje wspomniane receptory. Zastosowanie masaży w zdrowiu reprodukcyjnym, a głównie w seksuologii, jest w Polsce na tyle nowe, że wciąż budzi dużą nieufność. Dlatego jego wykonywanie musi być bardzo profesjonalne. Dobór techniki masażu jest zawsze zależny od oczekiwań pacjentki, informacji uzyskanych z wywiadów, oceny funkcjonalnej, czasem uzupełnionej o diagnostykę lekarską, jeśli pojawią się nieznane dla pacjentki objawy. Również istotny element jest uzyskanie od pacjentki świadomej pisemnej zgody w treści, której musi być zawarty cel i metodyka masażu. Do omawianego typu masażu polecamy stół trzeci i czwarty segmentowy. Pozwala on na ułożenie miednicy w tyłu pochyleniu, co zapewnia bardziej komfortowy dostęp do mięśni dnia, mas- dnia miednicy. W przestrzeni publicznej zastosowanie masażu w obszarze zdrowia reprodukcyjnego jest bardzo często utożsamiane z masażem erotycznym. Jest to oczywiście błąd. W odróżnieniu od masażu erotycznego oferowanego przez seksworkerki, omawiany masaż jest oferowany wyłącznie przez specjalistów i posiadających interdyscyplinarną wiedzę. Aby, aby zapewnić pacjentce maksymalne bezpieczeństwo, należy być uważnym na werbalne i niewerbalne symptomy wykorzystania seksualnego w przeszłości, które bez skojarzenia psychoterapii jest przeciwwskazaniem. Bardzo ważne jest także rygorystyczne trzymanie się ustalonej w kontrakcie metodyki masażu. Każde odstępstwo może zostać zinterpretowane jako molestowanie seksualne i zadziałać traumatycznie. Zaprezentowana koncepcja wykorzystywania masażu w zdrowiu reprodukcyjnym, choć autorska, bazuje zarówno na aktualnej wiedzy naukowej, jak także na własnych doświadczeniach. Z pewnością jest to kierunek rozwojowy wymagający dalszych eksploracji poznawczych, jak i opracowania praktycznych standardów. Zapraszamy profesjonalistów do współpracy oraz zainteresowane osoby do wykorzystania z do skorzystania z posiadanej wiedzy i umiejętności. Bardzo dziękujemy za uwagę i pragniemy pozostawić Państwu następujące myśli do autorefleksji.